Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Oto słowo Pańskie. Żeby zrozumieć tą Ewangelię, trzeba zacząć od samego początku, bo to, gdzie ona się dzieje, istotnie wpływa na to, jakie jest jej przesłanie. Słyszymy, że Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, czyli dotarł na granicę Izraela, do granic, dzisiaj byśmy powiedzieli, swojego państwa. I od czasów Jezusa do dnia dzisiejszego niewiele się zmieniło. W sensie symbolicznym granice, które my tworzymy na mapach, istnieją po to, żeby z jednej strony oddzielać i odróżniać, z drugiej strony, żeby łączyć. Mamy swoje granice, dzięki którym wiemy, że tu mieszkają Polacy, a tam ich sąsiedzi. I słyszymy, że do Jezusa wybiega kobieta. Powiedzenie, tak jak tu mówi Mateusz, że ona była Kananejką, jest już pewną ekstrapolacją użytą celowo, ponieważ w czasach Jezusa już nie było takich ludzi jak Kananejczycy. Ale na terenach, na których żyła ta kobieta, mieszkała, wcześniej byli Kananejczycy, a Żydzi o nich mieli bardzo złą opinię, jako o poganach, rozpustnikach, bałwochwalcach. I nie chcieli mieć z nimi nic do czynienia, ponieważ kontakt z nimi uważali za nieczystość. No i Jezus jest na granicy i przybiega do niego kobieta, która jest w olbrzymiej potrzebie.
No i słyszymy, że Jezus nie zachowuje się w sposób, jaki jesteśmy przyzwyczajeni myśleć, że się zachowuje. Bo mówiąc dzisiejszymi kategoriami i nie używając najmocniejszych określeń, można powiedzieć, że Jezus jej mówi delikatnie odczep się, a nie delikatnie zejdź mi z drogi, odwal się. Dlatego, że kobieta była nachalna. Do tego stopnia, że to jego właśnie uczniowie proszą go, żeby coś zrobił, bo już nie chcą jej dalej słuchać. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do wizerunku Jezusa, który w takich kategoriach wydaje się kompletnie nieczuły. Przychodzi ktoś, kto prosi nawet nie pomoc, o pomoc dla siebie, tylko dla jeszcze bardziej bezbronnej istoty, dla dziecka. I Jezus w ogóle nie reaguje. A kiedy już otwiera usta, no to co mówi? Nie przyszedłem tu do ciebie, ani do podobnych do ciebie. Wy, nie tylko ty, jesteście poza spektrum mojego zainteresowania. Interesują mnie wyłącznie Żydzi. I żeby zrozumieć, co się stało, to trzeba zwrócić uwagę na coś, co nie jest oczywiste. Kiedy kobieta prosi go, synu Dawida, moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha, on nie odezwał się do niej ani słowem. Ponieważ ta Syrofenicjanka odnosi się do niego w kategoriach żydowskiej tożsamości. Syn Dawida to był tytuł, który Jezus lubiał, kiedy był stosowany do niego. Oznaczał żydowskiego Mesjasza. I kiedy ta poganka z perspektywy Jezusa Żyda i jego uczniów Żydów prosi go o pomoc, to prosi Żyda o to, żeby zrobił coś dla nieżyda. I jak słyszycie, tożsamość religijna, żydowska tożsamość religijna Jezusa sprawia, że on nie reaguje. A jak reaguje, to jest szorstki. Ale kobieta nie wpada w panikę, nie rezygnuje, bo dla niej stawka jest olbrzymia. Ma chorą córkę i nie potrafi jej pomóc, ale ma przed sobą kogoś, o kim wie, że potrafi to zrobić.
I za drugim razem już nie prosi Jezusa, odwołując się do jego żydowskiej tożsamości Mesjasza, tylko mówi Panie. Ale dla Jezusa określenie Pan oznacza znacznie więcej niż powiedzenie Mesjasz żydowski. To jest coś, co my dzisiaj mówimy, określając Jezusa Bogiem. Pierwsza rzecz, która tu się dzieje, to nie problem tej kobiety, tylko problem samego Jezusa. Otóż granica, fizyczna granica rozdzielająca jego naród od sąsiadów, którzy byli traktowani z pogardą, którzy dla Żydów byli jak wrodzy, sprawia, że Jezus skonfrontowany z ludzką potrzebą przez ową kobietę doświadcza napięcia, które jest wpisane w każdą religię. Każda religia jest bowiem granicą. Każda religia określa tożsamość. I nie da się tego w sztuczny sposób zniwelować, ponieważ nie można być religijnym w pojedynkę. I to jest strasznie ważne, ponieważ to się dzieje na naszych oczach, to się dzieje w nas teraz. Dzisiaj to by wyglądało tak, że można byłoby zamienić tytuł Syn Dawida na Polak katolik. I niech Polak katolik stanie na granicach swego państwa. Wiemy, jak się zachowuje Polak katolik. Zachowuje się tak, jak Jezus Żyd na granicach Tyru i Sydonu. Wy jesteście inni. Wy jesteście gorsi. Ja mam obowiązek zadbać o swoich. I Polacy katolicy mogą owinąć sobie dłonie różańcami i tak mówić nie Polakom i nie katolikom. I byliśmy tego świadkami. To jest ekstremalny przykład, ale w całej polskiej debacie taka identyfikacja Polak-katolik jest na wyciągnięcie ręki. I nie można powiedzieć, że ona jest fałszywa.
Tylko trzeba wiedzieć, że jest niewystarczająca. Ponieważ druga w cudzysłowie tożsamość Jezusa jako Zbawcy wszystkich ludzi, a nie tylko żydowskiego Mesjasza, w naszym przypadku oznacza, że jesteśmy Jego uczniami poza geograficznymi granicami. Że nasza tożsamość nie może się ograniczyć do katolicyzmu Polaka czy Polki. Że ma uniwersalny charakter. To jest bardzo trudne, ponieważ kultura nas poprzedza, a religia wynika z kultury. I widzicie, Jezus sam doświadczał tego napięcia. To nie było coś takiego, że On był ponad tym. Nie byłby w pełni człowiekiem. Więc pierwsze przesłanie tej dzisiejszej Ewangelii jest takie, że jeśli my chcemy być dojrzali duchowo, my musimy w sobie rozpoznać to napięcie, ten konflikt lojalności, ale rozwiązywać go tak, jak rozwiązał go Jezus. Nie mówiąc, że tożsamość narodowa nie ma znaczenia, ale nie sprowadzając tożsamości narodowej do sedna religii czy wiary. Bo jakbyście doczytali tą Ewangelię Mateusza do końca, tu słyszycie, że Jezus mówi: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Ale ta Ewangelia kończy się nakazem Jezusa skierowanym do swoich uczniów, mówiących: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Więc my musimy się zgodzić na to, że w życiu będziemy doświadczali takich napięć i, i takich konfliktów. Ale krzyczenie z wałów Jasnej Góry, że to jest miejsce tylko dla Polaków i katolików, jest porażką. Jak porażką jest stawanie na granicach z różańcem obwiniętym wokół dłoni. To nie chroni wiary, to chroni tożsamość. Jeśli jesteśmy Jego uczniami, musimy umieć funkcjonować poza granicami, szanując to, co nas ukształtowało. Szanując, ale nie ubóstwiając. Nie robiąc z tego religii w religii.
Bo wtedy nam się będzie przytrafiało częściej niż rzadziej to, że będziemy na innych spoza naszych granic patrzyli nie tylko jako na obcych, ale jako na innych, gorszych albo wręcz wrogów. Bo co tu się stało? Kiedy ta kobieta odniosła się do tożsamości Jezusa wykraczającej poza, czy przekraczającej jego tożsamość narodową, jej prośba została wysłuchana. Ale stało się znacznie coś więcej niż tylko uzdrowienie jej córki. Ponieważ Jezus wobec swoich ziomków powiedział: popatrzcie, jaką ona ma wiarę. Żaden z jego uczniów bez czegoś takiego w to by w ogóle nie uwierzył, ponieważ każdy był wyszkolony w swojej religii narodowej do tego, żeby na takich ludzi spoza tych granic patrzeć z poczuciem wyższości, jako na pogan. A tam nie może być nic dobrego, a już na pewno nie może być jakiejś wiary, autentycznej wiary, skoro to poganie. Jeśli my będziemy się identyfikować jako katolicy wyłącznie przez naszą narodową tożsamość albo nasz polski katolicyzm, my będziemy mieli swoich Syrofenicjan. Obojętnie po której granicy Polski albo gdzie indziej na mapie świata. Jest to do, nie do uniknięcia. I dlatego religia jest równocześnie błogosławieństwem i przekleństwem, ponieważ nie tylko stwarza te granice, ale je podtrzymuje po to, żeby wspólnoty mogły funkcjonować. Ale naszą granicą jest granica nie państwa, tylko Kościoła. A ta instytucja nie ma swoich granic. I uczmy się z tego konfliktu Jezusa, bo to jest nasz konflikt. Nie wierzę, żeby tu nie było między nami osoby wolnej od takiego napięcia czy takich napięć. Nawet jeśli jej się wydaje, że pozornie to już sobie załatwiła, to tylko pozornie.
Jesteśmy wezwani do tego, żeby szanować swoją tożsamość, ale nie czynić z niej religii. I nauczmy się jeszcze drugiej rzeczy, która ta oschłość i szorstkość Jezusa pokazuje i która jest bardzo aktualna, także w kontekście tego, co się dzieje. Jak przywykniemy do historii, tak jakby była nieomylna, to podobnie jak autor tej Ewangelii, będziemy o kobiecie, która nie jest Kananejką, mówili, że nią jest, bo mieszka na tych terenach. Więc ona nie może być nikim innym niż jej przodkowie. Ona nie była Kananejką. Tej grupy etnicznej już w czasach Jezusa nie było, wymarła. Ona była Syrofenicjanką. Owszem, z perspektywy Żydów była poganką, ale umieszczanie jej w prostej kategorii musisz być taka, jacy byli twoi poprzednicy, którzy tu mieszkali, jest nieporozumieniem. I my też po różnych granicach robimy to samo. Ty nie możesz być inny niż twoi rodzice, twoi dziadkowie. A ja mam prawo się ciebie bać, bo oni komuś z mojej rodziny kiedyś zrobili jakąś krzywdę. Ty nie jesteś i ty się wcale od nich nie różnisz. Mam prawo cię więc traktować wrogo. Temat aktualny. I aktualny pozostanie, ponieważ dotyczy ludzkiej natury. Więc prośmy Jezusa, abyśmy nie unikali nieuniknionych konfliktów, ale nie starali się ich rozwiązywać w prosty sposób. Albo sprowadzę swoją wiarę do narodowej tożsamości, albo wiara będzie tak abstrakcyjna, że jej nie będzie. Mówiąc jeszcze prościej, jeśli ktoś swoją wiarę sprowadzi do swojego konserwatyzmu, albo jeśli ktoś swoją wiarę sprowadzi do swojego liberalizmu, próbując rozwiązać konflikt lojalności, nie zrobił tego jak uczeń Jezusa.
Wybrał jedną opcję, a nie całość. To jest proste rozwiązanie i większość z nas tak czyni. Dlatego w Kościele potem mamy jeszcze wewnętrzne granice. Dla tych, którzy twierdzą, że są w większości i mają mieć więcej władzy i praw, bo rzekomo jest ich więcej, więc z tego faktu ma to wynikać. I dla mniejszości, które są traktowane jako półkatolicy, katolicy, ale nie Polacy, Polacy, ale nie katolicy. I tam jeszcze można różne kombinacje wymyślać. W ten sposób pokazujemy, że tak jak Jezus, każdy z nas jest człowiekiem, ale Jezus wzywa nas do innego sposobu przezwyciężania takich konfliktów tożsamości i lojalności. I uczmy się i pamiętajmy, że wiarę mogą mieć ludzie, których o to zupełnie nie podejrzewamy, albo wręcz twierdzimy, że takiej wiary mieć nie mogą. Religia a wiara to nie jedno i to samo. Ważniejsza jest wiara, a nie religia, ale wiary bez religii często nie ma. Ale jeśli jeszcze raz ktoś zacznie ubóstwiać to, co nie powinno być ubóstwiane, będzie budował za sobą granice. Sam stanie się chodzącą granicą. Takich chodzących granic w Polsce jest za dużo. Więc nie twórzmy kolejnych, dzieląc ludzi na kolejne podkategorie. Ale bądźmy realistami. Nie da się tego konfliktu po prostu wymazać tylko dlatego, że jest trudny albo że byłoby lepiej. To nie ludzka natura wynika z religii, to religia wynika z ludzkiej natury. A ludzka natura jest plemienna. I przez dwa tysiące lat, mówiąc o chrześcijaństwie, a mówiąc o starszych religiach, przez tysiąclecia służyła temu, żeby te granice podtrzymywać. Jeśli jesteś uczniem czy uczennicą Jezusa, nie masz problemu z tym, że są granice.
Umiesz żyć poza granicami. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami,